Moje uszanowanie Państwu. Będzie najnowszy felieton z tygodnika Polityka. Dzikie gęsi. Mój piesek Sweterek wrócił właśnie z przebieżki po ogrodzie, a na grzbiecie w kędziorach piórko miał prosto z nieba. Dzikie gęsi pięknymi kluczami właśnie leciały przez Suwalszczyznę i krzyczały do nas: trzymajcie się, nie dajcie się, kochamy was, do zobaczenia. Odkrzyknąłem: do zobaczenia! Najmilsze, do zobaczenia! Dzikie gęsi są dla mnie bardzo ważne. To nie żart. A było tak. Rok 1953. Jestem w klasie maturalnej w liceum przy ulicy Drewnianej, Róg Dobrej na Powiślu. Po drugiej stronie ulicy warszawska elektrownia. Wielkie szczęki dźwigu przenoszą węgiel na taśmę, a syreny głośno gwiżdżą, witając kolejną zmianę. W szkole każdego dnia za kwadrans ósma wszyscy uczniowie stoją w trzech rzędach na długim korytarzu, aby wysłuchać obowiązkowej prasówki. Na każdego z nas po kolei spada wątpliwy zaszczyt przygotowania i odczytania tej politycznej ściereczki do mózgu. A ponieważ mamy początek marca i właśnie umarł Józef Stalin, więc to jedyny temat. Dowiadujemy się zatem, jak dla uczczenia pamięci wielkiego wodza całej postępowej ludzkości 1186 fabryk na Syberii podjęło komunistyczny czyn robotniczy, jak szwaczki brazylijskie uszyły wielki sztandar dla uczczenia pamięci zmarłego, a rumuński chór wykonał piękną pieśń opowiadającą życiorys niezłomnego ojca narodów. Wiadomości do uczniowskiej prasówki musiały być czerpane z pierwszych stron gazet, bo taki był nakaz jakiegoś ważnego partyjniaka. A tam żałoba, żałoba i czyny produkcyjne dla uczczenia i w kółko to samo. Minął już ósmy dzień od śmierci największego językoznawcy. Czytelnicy w moim wieku wiedzą, o co chodzi. I podczas porannego apelu przed trzy szeregi wychodzi Wiesiek Sobkowiak. Czekamy, aż odbębni swoje, ale on rozpoczyna tak.
Dzikie gęsi zwiastują wczesną wiosnę. To, co się stało dalej, jest nie do opisania. Skuleni niektórzy ze śmiechu siedzieliśmy na podłodze. No, było też kilku oburzonych z martwymi twarzami. Wiesiek szybko musiał przerwać. Sprawa prowokacji Sobkowiaka stała się nawet tematem zebrania dzielnicowego komitetu PZPR na Powiślu. Zawieszony w prawach ucznia bronił się, że wiadomość o gęsiach brał z pierwszej strony Ekspresu Wieczornego. Mówił też, że przecież Związek Radziecki odwraca biegi rzek, więc gęsi też w tym uczestniczą. Partia jednak i trup Stalina nie chciałby tego słuchać. Sobkowiak ze szkoły wyleciał. W marcu 1953 roku dzikie gęsi, nasze dzielne ptaszyska, rzeczywiście wracały do domu. Wracały przez Polskę, by nas przy okazji oświecić, co jest ważniejsze od politycznych nikczemności i propagandowych łgarstw. Dla mnie, wtedy piętnastolatka, i dla moich starszych kolegów, no, tak się złożyło, że wojna spowodowała, maturę zdawaliśmy razem. Dla mnie ten poranek na szkolnym korytarzu był lekkim przewrotem umysłowym. Wolne i już przez to szczęśliwe ptaki, razem z Sobkowiakiem, przez przypadek oczywiście, pokazały nam, jak daleko można być od reguł życia w stalinizmie. Dziś nasi rządzący, po tygodniach jakichś ciemnych narad, wychodzą i oświadczają uroczyście, że znów podnosi się z dywanu ten koalicyjny potworek na trzech cienkich nóżkach i zapowiadają, że dalej, dalej to znaczy przez najbliższe 3 lata, będą się ustawiać w tych rogach pokoju, w które wiatr nawiewa najwięcej forsy. Nazywają to rekonstrukcją. Ma ona budować polską wersję dobrobytu oraz poprawiać los każdego obywatela.
Los? Los jest ślepy, panie Kaczyński. A pan trąbami kłamstw bez żadnej odpowiedzialności ogłasza nam, że troszczy się o nas i będzie nas kierował na właściwą ścieżkę, którą chodzą sami katolicy i nie ma LGBT. A tak naprawdę możemy sobie spokojnie umierać na COVID, nowotwory i zawał. W zasadzie jesteśmy zbędni.